Centrum Warszawy, stolicy Polski. Czy jej mieszkańcy są zaznajomieni z yerba mate, czy też nie mają pojęcia, co to jest? Postanowiliśmy wyruszyć w teren i osobiście to sprawdzić.
Dzień dobry, witam serdecznie, jestem w telewizji Młodzież. Czy orientuje się pan, co to jest?
Nie.
Dzięki. Czy wie pani, co to jest?
Przepraszam, nie mam czasu.
Dziękujemy. Dzień dobry. Czy orientuje się może pani, co to jest? Zero pojęcia. Dobrze, dziękuję. Chciałbym uloteczkę. Proszę pana, przepraszam, czy wie pan, co to jest? Proszę pana! Proszę pan!
Desperacja.
Przepraszam, orientuje się pan, co to jest? Orientuje się pan, co to jest? Przepraszam, wie pan, co to jest? Wie pan, co to jest? Przepraszam, wie pan, co to jest? Przepraszam, wie pan, co to jest? Nikt nie wie. Nie powiem, że całym sercem, ale całym organizmem popieram takie rzeczy.
Strudzeni w poszukiwaniach zawitaliśmy do samego centrum Yerba Mate w Warszawie. Czy tu się czegoś dowiemy, czy też nasze poszukiwania po raz kolejny spełzną na niczym?
Dzień dobry. Czy orientuje się pan, co to jest? Prowadzimy ankietę uliczną.
Jakaś herbata.
Ale jaka?
Nie wiem, może czerwona.
Nawet tutaj nie wiedzą. Czyżby nikt nie wiedział, co to jest yerba mate?
Oczywiście, że wiem, co to jest. Dobrze trafiliście. Yerba mate? O, czyżbym właśnie widział uczestnika filmowego konkursu Yerba Mate?
Zgadza się, zgadza się.
Zgadza się.
Po wielu dniach morderczej tułaczki nasz los nagle się odmienia.
Słucham.
Dzień dobry. Wie pan może, co to jest yerba mate?
Tak, wiem. Mniej więcej.
Słuchamy.
Jakiś zmielony krzak z Ameryki Południowej, z Peru chyba.
No dziękuję serdecznie, właściwie wystarczy.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, przepraszam, czy może ktoś z panów się orientuje, co to jest?
Ja wiem.
Co to jest?
To jest w tym urugwajska herbata, tak?
Nie, to jest do...
Yerba mate.
Yerba mate.
Tak!
Właśnie.
Dziękuję panowie. Jesteście jednymi z niewielu, którzy wiedzą. Proszę pana!
Gdzie mi tu z tą kamerą?
Proszę pana, chciałby pan spróbować czegoś nowego?
Chłopcze, czegoś nowego. Ja piję tylko yerba mate.
O, panie kamerzysta, nareszcie, chodźmy się stuknąć!
Nie,
panie, Panie.
naprawdę. Panowie i panie, yerba mate łączy ludzi lepiej niż Neostrada.
برا برا الحزن البغض والزوارة.